Siemanko, cześć, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj otworzymy złotą paczkę zawodników premium. Paczka jest za wygranie nowego turnieju. Jak wiecie, jest tydzień z turniejami EA. Wczoraj serwery były niedostępne, dzisiaj działają. No są dwa nowe turnieje, dwa oczekujące. Zagrałem z brązowymi samymi kartami i wygrałem paczkę i 3000, więc otwieramy tą paczkę. David Alaba. Co tam będzie fajnego? Jak wiecie, Futties już nie ma, ale są jakieś tam informy, nawet Steven Gerrard może być fajny, ale my tutaj mamy Samuel. Nie no. Tak, no, akurat musiały być duplikaty, te rzadkie karty. No z tych tutaj kto się przyda, no nikt, no. Więc ja się z wami żegnam, Kolekcjoner Panini, cześć.